Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony ja, Monia z Alternatywy Perfumowe. Słuchajcie, yy, ostatnio w tamtym tygodniu przyszła do mnie paczka. Nie miałam za bardzo czasu, więc też od razu nie nagrywałam, co tam przyszło. Yy, znowuż to była, słuchajcie, paczka herbaciana głównie. Yy, I oprócz tych yy, mniej więcej herbatek, które yy, już wcześniej Wam pokazywałam, yy, były też nowe i było też dużo takich herbatek prozdrowotnych. Jak wiecie, ja swojej mamie mówiłam, żeby nie wysyłała mi za bardzo już za dużo tych perfum, bo ja muszę wykorzystywać to, co mam. Przede wszystkim, bo jest mi szkoda i no, wiecie, nie chcę, żeby to się zmarnowało. Natomiast słuchajcie, z takich kosmetycznych rzeczy trochę też tam było, bo moja mama wie, że ja uwielbiam, słuchajcie, płatki pod oczy, że uwielbiam, słuchajcie, te różne swoje ampułeczki na bazie olejków. No i słuchajcie, fajne balsamik do całego ciała, Cerin. Dosyć droga sprawa, bo około tam stu iluś złotych, jeśli chodzi o zakup u nas. No i słuchajcie, jeśli chodzi o, o buteleczki. I takich, kilka takich różnych zapachów, słuchajcie, przyszło, więc o. Komuś się może wydawać mało, komuś nie mało. Słuchajcie, tanioszka, Impuls, Wanilia Kisses. Widziałam gdzieś po około dziesięć złotych chyba na Allegro. Bardzo fajne, fajna wanilia, słuchajcie, pudrowa, żeby nie było. To, słuchajcie, jest Coscentra, to jest jakaś tam chyba niemiecka firma i to jest klon Chanel numer pięć, Tender Sparkling, nie wiem jaki z dostępnością, słuchajcie, jeszcze nie sprawdzałam. Peach de Provence, słuchajcie, i Fruszery. Taka brzoskwinka, ale bardzo taka świeża i dosyć zielona brzoskwinka, niedojrzała brzoskwinka. Słuchajcie, Chopard Kashmir, ja mam trzydziestkę, tak jak dobrze wiecie, a to już jest pięćdziesiątka, też prawie, no myślę tak czterdzieści mililitrów zostało ponad z koreczkiem, także można poużywać, oczywiście, że można, słuchajcie. Dwa zapachy, słuchajcie, z Avonu, to jest bodajże musk, taki vintage'owy zapach, wcześniejszy musk, jaki był z Avonu. I to jest, słuchajcie, soft musk. Też chyba ta bardziej vintage'owa wersja, dziesięć mililitrów. Taka. E, także można poużywać. E, słuchajcie, Bulgarii i to jest wersja róż. E, bardzo fajny zapach, słuchajcie, z herbatą. E, ja Wam będę wstawiała też mniej więcej, jak cała buteleczka wygląda i z tego co patrzyłam, to chyba jest dalej dostępna. Świetny zapach, powiem Wam szczerze. Z Myrurgia bodajże Triange.
Nie wiem, czy to się na pewno tak wymawia. W każdym razie ten zapach to już też jest taki vintage. Słuchajcie, Nocturne de Caron. Także no taki aldehydowiec, dosyć mocny aldehydowiec bym powiedziała. Troszeczkę gdzieś tam zahacza być może o Chanel numer pięć, ale to nie do końca. Słuchajcie, pusta buteleczka, żeby nie było no Cacharel, natomiast pusta dlatego, że zawartość znalazła się tutaj w takiej buteleczce. Jeszcze jak widać sporo zostało. Tam był zepsuty ten psikacz, te psikadełko i przez to też zapach przeciekał, a wiadomo, że on się zaraz zmarnuje, jeżeli jest jakaś nieszczelność, więc no musiałam przelać. Natomiast jeszcze buteleczki się nie pozbyłam i chcę tą perełkę stamtąd <laughs> wydostać, słuchajcie. I słuchajcie, zapach, który... A, jeszcze spora ilość, słuchajcie, tam jest płynu Chloe. Także ta wersja podstawowa. I słuchajcie, zapach, który <laughs> niestety ja bardzo późno poznałam. I żałuję, że późno, że nie kupiłam, zanim był dostępny. Może wtedy to jeszcze nie było na mój nos, na moje preferencje, wiecie. Natomiast niestety dla mamy zawartość, większa część tej butelki się wylała. Z tego względu, że niestety buteleczka, no pokażę Wam, to się wcale, to się wydaje, że się trzyma, ale tak naprawdę to się aż tak bardzo mocno nie trzyma, słuchajcie. I tym gorzej, że słuchajcie, to Venezia Laura Biagiotti. No niestety. Natomiast odrobinka tego płynu została, słuchajcie, do testów, żeby można było sobie jeszcze poopowiadać o nim. I przepiękny, słuchajcie, przepiękny zapach z buteleczki. Przecudowny, więc <laughs> kurczę, no nie dość, że unika, to, to tylko odrobinka, słuchajcie, została, żeby, żeby go poznać. Ja, ja wiem, że to może nie jest do końca, słuchajcie, zapach dzisiejszy, ale jest przepiękny i ja trochę nie rozumiem, dlaczego został już wycofany i został unikatem. Także tyle, słuchajcie, kochani, jeśli chodzi o to, troszeczkę będziemy sobie o niektórych rzeczach opowiadać. Natomiast ja jestem zadowolona, że ta ilość nie jest taka zbyt wielka, ale że też mogę poznać niektóre zapachy, których wcześniej, słuchajcie, dotąd nie znałam, także jestem z tego powodu przeszczęśliwa. Także pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.